Czołem ludziska! Dzisiaj przedstawię wam małą gierkę o tytule jakże bardzo nietrywialnym You have to win the game, czyli musisz wygrać grę. Jest to mała zręcznościowa platformówka, uwaga, darmowa, więc możecie w nią zagrać za darmo na Steamie, jeśli tylko posiadacie Steama oczywiście. Więc zachęcam was do sprawdzenia tej gierki, ponieważ moim skromnym zdaniem ona nie powinna nazywać się Musisz wygrać grę, tylko musisz się ostro wnerwić. Ponieważ ta gra jest tak mega frustrująca, przez to, że jest tak banalna, że o Jezus Maria, więc ja wam pokażę, jak mniej więcej to wygląda i o co w niej chodzi. I sami zdecydujecie, czy w ogóle macie ochotę podchodzić do tego tytułu, czy nie, więc zacznijmy. Na początek pokażę wam oryginalną wersję. Dosłownie parę chwil tylko, żebyście zaczęli, o co chodzi, ale tak naprawdę będę starał się przejść kawałek w wersji Extra Spicy, która ma 20 tysięcy razy więcej trudności niż podstawowa wersja, a podstawowa wersja już sama jest w sobie nieźle porąbana. Ale zobaczmy oryginalną, mamy również trzy moduły, zwykły YOLO mode, czyli nie ma zapisów, po prostu jak dotkniemy i zginiemy, no to koniec, game over. I możemy grać jako kot, mając 9 żyć. Pokażę wam oczywiście normalną. Proszę bardzo. Gra przedstawia się właśnie w ten sposób, że mamy sobie takie coś jak ekranik ze starych gier, oczywiście gra jest pikselowa. Proszę bardzo, startujemy. I to jesteśmy my. Jest dużo ustawień również ekranu, ale to za chwilę, więc mamy sobie małego gościa. Nazwijmy go Alfred. Alfred sobie tutaj zapierdziela, prawda? I jedyne, co może robić, to skakać i biegać. I oczywiście ginąć. Tu mamy takie dzwonki. Dzwonki oznaczają, że jak dotkniemy i zginiemy, to w tym miejscu, gdzie jest dzwonek, będziemy się respawnować. Proste, proste. Fajne są te różne podpisy na dole, znaczy tytuł każdej lokacji, prawda? Tutaj mamy You have to start the game, prawda? I tu mamy KISS Principle. KISS, czyli keep it simple, stupid, czyli jak najprościej graj i tyle. Snake, it's a snake, ok. I teraz jeszcze mamy procent, to jest procent odkrycia planszy, tak naprawdę. Odkrycia planszy i znalezienia wszystkich sekretów. Wiadomo, że dotkniemy Snake'a, no to nas zabije, tak? Mamy również jakieś tutaj skocznie i nieskocznie. Możemy, o proszę bardzo, spadać na dół, jak naciśniemy klawisz w dół dwa razy. Proszę bardzo. Możemy również zbierać takie o, cenne paczki, chyba jest 100 ich łącznie. Danger jest tutaj, ok, tu jest ponoć niebezpiecznie. Pójdźmy na górę. Ok, tu mamy jakieś przejście, tu nie możemy wskoczyć i jeszcze, ale trzeba pamiętać, że tu takie coś jest. Spróbujemy sobie przejść jakiś kawałek tutaj na przykład.
Okej, te rzeczy, oho! I po krzyku, ale przynajmniej zdobyliśmy. Aha, i tam nie wskoczymy, no bo wiadomo, że tam, żeby przejść, no to nie umiemy latać, ani nawet skakać wyżej, więc... To by było na tyle, jeśli chodzi o to miejsce. Tu stąd byliśmy, więc możemy spaść teraz na dół. O, w ogóle spadliśmy gdzieś w cholerę. Which path will I take? Will I take? A spróbujemy w prawo na przykład, nie? No i proszę bardzo. Cognitive Resonance. Proszę bardzo, jakieś tutaj... O! To jakiś, proszę bardzo, jest las, coś tam. Alfred sobie tutaj nieźle radzi. Jeszcze. Zbiera bajery, szmery. O, tu sobie nie wskoczy, bo niestety nieodkryty jeszcze jest ten fragment. Tam są jakieś rzeczy dziwne. O, proszę bardzo, znowu danger. O! Jakieś dziwne, skaczące beje. Dobra, tu danger znowu, no ale oczywiście spadniemy. Okej. No to rzeczywiście był danger. What is the magic symbol? Okej, tak nas pyta gra. What is the magic symbol? Uncertain semiotics. Okej, tam na pewno da się wskoczyć w jakiś sposób. Na pewno się da. Ale jeszcze nie wiem w jaki. Okej, no i tak wygląda mniej więcej, tak się prezentuje cała gra. No, bardzo prosta, darmówka. Tak naprawdę 1 października tego roku, czyli 2014, wyjdzie Start Win the Game, Super, Super Win the Game, o! Tak, chyba za 13 dolarów będzie dostępna na Steamie i to jest wersja już płatna. <laughs> Tak, 13 dolarów to raczej nie jest free, nie? A teraz powiedziałem. No i ona będzie mniej więcej w podobie, będzie duży świat do odkrywania, jakieś sekrety, eksploracja, coś takiego, ale właśnie na tej bazie, jaką widzicie tutaj. No dobra, okej, to pokazałem wam mniej więcej, jak wygląda normalna rozgrywka, ale że ja już tak, ja nie wiem, chyba z 70% odkryłem planszę, nie doszedłem oczywiście do samego końca, bo <laughs> mnie wkurzyła tak, że po prostu ją wyłączyłem. Pokażę wam tak naprawdę, jak wygląda prawdziwe wyzwanie w tej grze, czyli weźmy sobie Extra Spicy. O tak, tu się <laughs> będzie działo. Nie będziemy grali ani kod, ani w Yellow Mode, to wam zostawiam do eksploracji samodzielnie. Pokażę wam tylko sam początek, do momentu aż się tak nie wnerwię, że cisnę padem po prostu w ścianę. Tak, bo gram padem, bo zdecydowanie łatwiej niż klawiaturą. Jest pełne wsparcie kontrolera, więc Gites majonez, czapka polonez. I proszę bardzo. Poznajecie tę planszę? Jest mniej więcej taka sama, tylko że z tą jakby różnicą, że możemy zapętlić swoją śmierć tutaj, prawda? Tego na początku tutaj nie było. I jeszcze trzeba idealnie wytimingować ten spadek, żeby trafić. Okej, tu jest kolejna ciekawa rzecz. A, akurat przeskoczyłem ją, ale to sami zobaczycie, jak będziecie grali. Wszystko jest niby podobne, tylko że 20 tysięcy razy i 563 reszty Trochę bardziej po prostu skomplikowane. Proste, no tak, tylko teraz jeszcze trzeba tak wytimingować, no tak, bo możemy skoczyć wyżej albo niżej. Teraz tylko wciskam delikatnie przycisk skoku, a teraz trzymam, prawda? Jest różnica w skoku. No i tutaj nam właśnie to pokazało, że ta różnica jest. Tu pamiętacie tego kurde Snake'a głupiego. Można było wejść w górę, a teraz dupa! Teraz można wejść tylko tędy. I jeszcze oczywiście tam nie wskoczyłem. O! Okej. A tam się pewnie nie da wskoczyć na razie. Nie idę tam. Chrzanię to miejsce. O! Abstract Bridge. No zdecydowanie abstrakcyjny jest. O! Okej. Okay. A pytanie, czy jestem w stanie w ogóle tam teraz dojść. Pamiętacie, spadaliśmy tam górą, szliśmy i spadaliśmy w tym miejscu na samym środku. Tu widzę, że się nie da. O, fuck. No dobra. Tam trzeba będzie wracać, bo dużo, jak widzicie, tych, kurczę, siatek z kasą zostawiam. No wiadomo, co jest. Jakieś dziwne rzeczy się dzieją. Tam się nie da wskoczyć. W ogóle, prawda? Także tak, Homesick. Really just the one. No. Jak widzicie. Znaczy, to jest tak naprawdę fajna kpina, nie kpina, takie sarkastyczne, takie ironiczne podejście do gry, jak się przejdzie tak naprawdę normalną. Tutaj widać, tutaj, tutaj widać, tutaj widać, widać, tutaj, widać, tutaj, blablabla. Tutaj widać pewną różnicę w podejściu do tych samych etapów. Więc dlatego polecają najpierw przejść zwykłą, a dopiero potem przechodzić trudną. Więc możecie zrobić też tak, że obejrzycie sobie kawałek tutaj, zagracie w podstawową na przykład i wrócicie zobaczyć, jak bardzo dużo będę mówił o tej grze pięknych słów, ginąc co 3 minuty. O fuck. Ej, to się udało przejść przecież przed chwilą. Okej, dobra. Przed chwilą mówię, bo zagrałem sobie chwilkę, żeby zobaczyć, czy to w ogóle jest realne do nagrania z takiego jakiegokolwiek odcinka. Powiem wam, jest, ale trudność jest po prostu hardcore. Okej, więc tutaj zobaczymy, co to mamy teraz. Aha, okej, dobra. No i teraz fajnie. Nie jestem w stanie wskoczyć tam na górę, więc muszę spadać ten cholerny dół, ale to nie wszystko. Aha, właśnie. Tak, to jest pierwszy fajny moment. Tak naprawdę. O, fuck! Bardzo fajny moment. Fuckaj się, bacie. Bo tu trzeba się nie że spaść, to jeszcze trafić spadając na ten mały klocek, który tam widzieliście. W ogóle, what the fuck? Nie wiem, co twórca, bo to jest jeden twórca chyba, jarał podczas tworzenia tego małego, darmowego demka, tej małej platformówki, ale na pewno nie było to nic smacznego. Na pewno nie był to tynk. Tylko jakiś coś... O, matko boska. Na jakimś kwasie siedział chłopak, albo jakieś grzybki wciskał sobie, nie wiem.
Cokolwiek. W każdym razie, tu jest ostro. O, no ale mistrzostwo. O! Widzieliście? Byliśmy z tamtego końca, a już nie jesteśmy. Oj, tu już się okazało, że był jakiś sekret. No, czasami ta gra potrafi robić niezły mindfuck ze łbem. Teraz tylko się nie zabić. Okej, tu jest okej, tu mamy zapisane, teraz pewnie... O. Okej, widzicie? Widzicie te pętle, nie? Okazuje się, że lądujemy w dwóch... Tower of Hopes, Tower of Dreams, no właśnie. Lądujemy w dwóch bardzo podobnych lokacjach. Okej, teraz trzeba dobrze wyważyć. Fuck. No nie tak. Żeby trafić teraz... O, właśnie tutaj. Aha. Ekstra to zrobiłem. Ledwo wszedłem, już spadłem. Whee! Okej. Tu trzeba... O! On się ześlizguje, skurczybyk mały. Okej. Nie ześlizguj mi się. Fuck. Okej. Okej, jest! Woohoo! Yeah! Oh yeah, oh yeah! Jeszcze jakieś serce tam widzę na górze. Hops, dobra. Jest jakaś znajdźka. O, widzicie, znowu jest jakaś dziwna pętla, nie? Takie bajery szmery. Aha, tu nie wejdziemy, ale zobaczcie teraz na to. Pum! Oh yeah, znowu tu jestem. A teraz jak się cofnę, to o, jednak jest inna lokacja. Także tak to wygląda. No i mamy save. No i tutaj jest, to jest w ogóle, nie wiem, to już jest taki hardcore, że to już w ogóle... Aha. Jak tam? Fuck. Jak? Pytam się. Jak mam to wytimingować? Okej. To teraz dupa. Bo jak tu spadliśmy, to musimy iść tylko i wyłącznie... Tylko i wyłącznie... Fuck. Ah! Dołem. No jest. Oh yeah! Czy jest jakiś achievement za ilość zginięć na minutę? Bo tu już chyba wyrobiłem wszystkie normy. O fuck. Poink! Fuck. Poink! Fuck! Damn it. Okej, dajcie. Spokojnie, jak na wojnie, damy radę. Fuck! Najgorszy moment na ruch ever. Oh. No i lądujemy z powrotem tutaj. No właśnie, tylko to był błąd. Spadać tutaj. No, tylko żeby nie spadać tam, no to trzeba tak wykombinować, żeby jednak tam nie spaść. Czyli... No i tak można godzinami, prawda? Godzinami próbować skoczyć w to jedno cholerne miejsce. Aha, jeszcze można robić. Jak wam się znudzi, to możecie sobie, że tak powiem, posłuchać wirtualnej muzyki, czyli sami otworzyć pod tytułem Prawda, takie rzeczy. Dobra, nieważne. O Jezu. Mhm. Jasne. Jak tam? Wiecie co? Fakam to. Idę sobie tu w dół. Siema! O. Tu już czuję, że jest lepiej. Prawda? O, przeszedłem ten moment. Proszę bardzo. Jakieś bajerki, szmerki. Zbieramy. Jakoś tak przyjaźniej tutaj. Nic nas nie zabija w trybie natychmiastowym. O, puf, o! Aha. Aha. Podejdź, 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 podejdź. Mhm, mhm. Podejdź. Okej. Sru. Dobra. O, lustro. Juhu. Damn it. Co to było? <laughs> Stało się tyle, że nie byłem w stanie nawet ogarnąć oczodołem, co się wydarzyło. Okej, sprawdźmy jeszcze raz. Oh yeah! Wygląda jak sekret. Zapisałem sobie na wszelki wypadek. I spadamy. Uuu! Aha. Aha. O, damn it. Kto to wymyślił? Jakaś masakra. Okej, mamy pierwszą znajdźkę. Spider Gloves. Cling to walls and leap off. Okej, to znaczy, że możemy się, że tak powiem, przyczepiać ścian i skakać, tak? Czyli możemy robić coś takiego. Widzicie? Niby wszystko jest proste i banalne, ale ma jakieś takie małe, kurcze, bajerki, szmerki. Aha. Tak, to jest ciekawy moment. Pytanie, jak teraz stąd wyjść? Aha, no na pewno. Pytanie, czy mogę się przyczepić i długo z tym stać? Chyba nie. No zawsze zobaczmy to z tej strony. Nie. Zawsze będziemy spadać. Okej. Wygląda na to, że lekka kupa z tym miejscem tu. Nie mam pojęcia teraz, jak tam wskoczyć. Mhm. No pytanie jest, czy... Mam wrażenie, że tędy się nie da wrócić. Trzeba próbować tutaj. Skoczyć chyba na ten murek. O, właśnie. Tak lepiej. Pytanie, czy tutaj coś jest ciekawego. Jakiś sekret? Nie? O, fuck! O matko. Ten znowu będzie walić tymi swoimi kulkami. Nara. Fuck! Aha. Aha. Dzięki. Aaaa, jestem szybszy od ciebie. Okej. Tu jakieś znowu japy. Great Hall. Okej. 19%. No tak. Teraz tam nie wskoczę. Super.
O rany! Dawaj na górę, chłopie! Nie skoczysz tam, nie ma szans. Nie przyczepisz się też niczego, czyli tak jakby nie można iść tędy, czyli jesteśmy skazani na tamto miejsce. Well, fuck. No i niby jak? Okej. Czyżby trzeba było zrobić coś takiego? Fuck! No tak. <laughs> Dokładnie coś takiego, tylko że może jednak szybciej! Fuck you! No i właśnie, to jest całe you have to win the game. To jest po prostu esencja po prostu tego gameplayu. Okej. Aha. I co teraz? Mhm. No choice. No trochę tak jakby. No i co? Oj, oj. O fuck. Ło! O, to wykminiłem. Sam jestem z siebie dumny. Aha, teraz to teraz. A, fuck! O, lol. O, lol. No nie, no to jest masakra. <laughs> No niby jak? How the fuck? O! God damn. Fuck you! O, udało mi się nie dotknąć. Biedny klawisz. O, pada. Zostanie zmasakrowany tymi skokami! Damn it! Nożysz w mordę? O man. O man. O man! Aha, no tak, przecież tutaj miałem robić coś takiego. Okej. Okay. Czemu ty się ślizgasz, chłopie? Albert! Ogarnij się! Przestań się ślizgać. Fuck. To wszystko jest na perfekcję, na perfekcyjny dotyk, na perfekcyjny skok. Okej, dobrze, że to zapisali. I co, nagle tam nie możesz skoczyć? I co? Mam teraz idealnie wskoczyć tu. O, dammit. Nie, chcę z powrotem. Mhm. Mam wrażenie, że muszę wskoczyć tak. Aha, rozumiem. Ja tam nie wskoczę z tej strony, tylko muszę rzeczywiście wskoczyć z tej drugiej strony. O, fuck, jednak dało się w ten sposób. No dobra. O! Ej, da się jednak. Lubię hard way po prostu. Lubię trudniejsze rozwiązania, jak nic. Myślałem, że się nawet parę razy wskakiwałem i się nie dało właśnie, o co chodzi? Może trzeba bardziej spaść.
Pff. O nie, jak tam teraz? Uuu! Uuu! O lol, serio? Nope, nope, nope. Ej, i co teraz? Ej. Przecież to ewidentnie nie jest do przejścia. Jak mam tam to przejść? Ej, no sorry. Ej, no jak? Ja się pytam, jak? Jak mam z jednym skokiem wskoczyć tam na górę? No nie ma szans. No jak? Chyba że... No nie jestem w stanie wskoczyć tam. Uuu! O fuck. Serio? O lol. No to już jest... To już jest... To jest... Oh! Pogwałcenie wszystkich norm wszystkich, kurde, zasad planszówki. Jakiej planszówki? Platformówki. Damn it. Jak ja mam skoczyć tam wyżej? Dlaczego mnie podkusiło, żeby iść do tego cholernego lustra teraz? Okej, nawet jak się tam przyczepię, jakim cudem mam spaść tak, żebyś tam nie zabić? Sorry, ale to chyba już mnie przerasta. Uff, no dobra, w każdym razie to jest właśnie you have to win the game. Prawda? O, widzę, że nie za bardzo rozkminia ta gra polskie litery, bo wyszło nam wrzeoenia zamiast września. Tak, 1 września dziś, więc 1 września nagrywam ten odcinek, czyli w pierwszy dzień szkoły. Hurra, szkoło! Matko Boska, kiedy to było? A, se łyknę herby, pozwolicie? Dobra. Więc tak, krótka piłka. Małe pytanie, szybka odpowiedź. Jeśli chcielibyście, żebym spróbował przejść sam początek gry na normalnym poziomie trudności, dajcie znać w komentarzach. A rozważę waszą propozycję, znaczy, swoje to jest moja propozycja, ale wy się możecie do niej odnieść, tak, o, to chciałem powiedzieć. Bo być może, czemu by nie zagrać sobie jeszcze kawałek, albo pokazać wam chociaż sam początek You have to win the game z normalnego poziomu trudności. Dojść najdalej jak się tam da, może podzielić na party, może zrobić z tego serię, nie wiem. W końcu gra jest darmowa, każdy z was może zagrać, więc czemu nie grać, czemu oglądać, skoro można grać, prawda? Ale jeśli byście chcieli zobaczyć, to dajcie znaka. Czemu by nie, mogę spróbować przejść. I tak też zrobię. Także dzięki bardzo za wspólne granie w You Have to Win the Game. Jak zawsze zostawcie kciuka, jeśli wam się podobało. Subskrybujcie, komentujcie. Wszystkie przydatne linki macie w opisie pod filmem razem z linkiem do samej gry. Także ode mnie to wszystko. Jak zawsze wielka piona, trzymajcie się, cześć!